Luksus, taki jak tutaj, zobacz, jak tu pięknie, zaczyna się od częstotliwości. To, co widzisz wokół, właśnie taki luksus, spokój i harmonia, to odbicie Twojej energii. Bo tak naprawdę luksus nie zaczyna się od pieniędzy, zaczyna się od częstotliwości, którą nosisz w sobie. A kiedy w niej jesteś, to wiesz, co się dzieje? To on i wszystko inne zaczyna Cię odnajdować. Nie szukaj luksusu, stań się nim. Wtedy cały świat chce być blisko Ciebie. Jak potrzebujesz prowadzenia, żeby dotrzeć do i odnaleźć w sobie tą częstotliwość, to zapraszam Cię na sesję hipnoterapii lub terapii holistycznej. Magdalena Kucharczyk-Kordecka. Pozdrawiam.